Cześć, ojciec Bartosz Baran. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić nowości dwa tysiące dwudziestego piątego, które przygotował Petzl z serii przemysłowej Professional. W dniu dzisiejszym gościmy dwie uprzęże z nami, AVAO Seat plus Top Crawl oraz AVAO Full Body we swojej nowej odsłonie właśnie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Co zmieniło się? Przede wszystkim, e, zmienił się troszkę pas. Wcześniejsze uprzęże AVAO miały pas, e, lekki, wykonany z siateczki, ale był on też bardzo miękki. E, tutaj nawiązuje ten pas do, w swoich wyściółkach i w swoim kształcie, e, do uprzęży typu Astro, ale również do uprzęży typu Falcon. Druga bardzo ważna zmiana, e, polega na tym, że zastosowano cieńsze taśmy w wersji europejskiej, w wersji International. Te taśmy nadal pozostają w swojej klasycznej grubości oraz przede wszystkim łączniki przednie między nogawkami rozstawiono troszeczkę szerzej. Kolejna, e, poważna zmiana, e, która może nie jest zmianą rewolucyjną, ale na pewno ułatwi, e, działania w przypadku dostępu linowego, to jest zmiana kształtu, e, punktu, e, centralnego, tak zwanego D-ringa, w którym pojawiły się dwa boczne punkty, do których możemy bezpośrednio zamocować szekle, które ułatwią nam podpięcie ławeczek do pracy. I to, co jest też bardzo dużą zmianą, ale przede wszystkim powrotem i nawiązaniem do kształtu, y, i formy uprzęży Navajo, mianowicie górne szelki zostały połączone z punktem centralnym w taki sposób, że przepływają przez ten punkt centralny, czyli tak jak w przypadku Navajo, wcześniej pracując, jeżeli podnosiliśmy jedno ramię, automatycznie szelki, e, na barkach naszych ustawiały się w sposób odpowiedni. Nie było tak zwanych spadających ramionczek. Kolejna taka bardzo istotna zmiana, która nastąpiła w uprzężach i będzie stopniowo wchodziła też do innych uprzęży, mianowicie takie, że tylnie gumki, które służą podtrzymaniu nogawek, tak żeby nam one nie opadały, będą wymienne, czyli w momencie, kiedy dojdzie do uszkodzenia tej gumeczki albo do jej rozciągnięcia w wyniku pracy, będzie można nabyć takie gumki i po prostu je wymienić, tak żebyśmy mogli z nich sobie korzystać. I kolejna taka, można powiedzieć, ostatnia bardzo poważna zmiana. Wielu z Was narzekało w, przede wszystkim w uprzężach Astro na luzujące się klamry. Jeżeli przyjrzycie się, są tutaj wprowadzone nowe modyfikacje klamer, które mają dodatkowe elementy plastikowe, które mają służyć właśnie blokowaniu, tak żeby te taśmy nie rozciągały się. Aktualne testy pokazują, że to działa.